Cześć! W dzisiejszym filmie chcę Was bardzo serdecznie zaprosić na kolejne przepyszne ciasto. Tym razem jest to ciasto orzechowe z przepysznym kremem z masłem orzechowym. Ciasto składa się z ciasta z dużą ilością posiekanych orzechów. Całość przełożona jest aksamitnym kremem z dodatkiem masła orzechowego, który jest lekko słonawy, przepyszny. Na pewno wszystkim miłośnikom masła orzechowego bardzo posmakuje. Oto lista składników potrzebnych do przygotowania ciasta. Proporcje są na małą blaszkę, około dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów. Tradycyjnie zapraszam Was do ofi-, do opisu filmu, tam znajduje się link do przepisu na blogu. Przygotowanie ciasta rozpoczniemy od przygotowania bazy kremu. Do garnka dajemy dwa żółtka i po trzy kopiaste łyżki mąki pszennej oraz ziemniaczanej. Dodajemy trzy czwarte szklanki cukru oraz jeden litr mleka. Wszystko dokładnie mieszamy i gotujemy do uzyskania budyniu. Budyń odkładamy i studzimy. Teraz przygotujemy ciasto orzechowe. Do miski dajemy pięć jajek oraz dwa białka, które nam zostały z budyniu, oraz trzy czwarte szklanki cukru. Wszystko ucieramy na jasną, puszystą masę. Do, następnie dodajemy półtorej szklanki mąki pszennej tortowej, proszek do pieczenia, kakao, osiem łyżek oleju oraz wody oraz dwieście pięćdziesiąt gramów posiekanych bądź zmielonych orzechów włoskich. Wszystko dokładnie miksujemy do uzyskania ładnego, gładkiego ciasta. Następnie blaszkę wykładamy papierem do pieczenia i przelewamy do niej nasze przygotowane ciasto. Ciasto pieczemy około dwadzieścia pięć minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. To ciasto pięknie wyrasta, jest bardzo puszyste, wilgotne, mocno, mocno orzechowe. Tak wygląda upieczone ciasto. Ciasto studzimy i kroimy na dwa spody. Teraz przechodzimy do przygotowania kremu. W misce ucieramy sto siedemdziesiąt pięć gramów masła w temperaturze pokojowej i dodajemy stopniowo ostudzony już budyń. Budyń musi być naprawdę ostudzony, musicie uważać, żeby nie był jeszcze ciepły, żeby się nam masa nie zwarzyła. Następnie do tak powstałego kremu dodajemy trzysta gramów masła orzechowego kremowego gęstego. Wszystko miksujemy do uzyskania jednolitego, gładkiego kremu. Ten krem jest naprawdę przepyszny, słonawy, bardzo wyczuwalny jest smak masła orzechowego, ponieważ dajemy go bardzo dużo. Jeżeli nie lubicie tak bardzo wyczuwalnego smaku masła orzechowego, możecie go dać oczywiście do kremu mniej. Następnie pierwszy spód możemy naponczować kawą rozpuszczoną w wodzie i wykładamy połowę, nawet większą połowę kremu. Rozprowadzamy po cieście i przykrywamy drugim spodem. Drugi spód również można naponczować kawą.
I na ten drugi spód wykładamy resztę kremu. Wyrównujemy. I na koniec polecam nasze ciasto pos-, posypać obficie orzechami, posiekanymi orzechami. Ja jeszcze miałam, e, migdały, więc posypałam je również orzechami z migdałami. I tutaj oczywiście posypać możecie nawet czekoladą, no to już jak chcecie, no, no ogólnie polecam orzechami, wtedy już będzie takie ciasto już ekstremalnie, maksymalnie orzechowe. Tak przygotowane ciasto wstawiamy najlepiej na całą noc do lodówki, żeby się wszystko stężało, schłodziło, przegryzło ze sobą. I gotowe. Jak widzicie, ciasto naprawdę przepięknie się kroi, pięknie wygląda, jest naprawdę przepyszne. Bardzo Wam je gorąco polecam i życzę udanych wypieków.